Cześć, witajcie. Dzisiaj Opel Grandland po lifcie, zapraszam. Prezentowany Grandland, jak widzicie, ma plastik osłaniający chłodnicę, czyli Opel Vizor. Taka nowa linia stylistyczna Opla, debiutująca we wszystkich nowych modelach. Pod maską silnik jeden dwa podstawowy, sto trzydzieści koni, trzy cylindry, zapożyczony z grupy P S A. Zresztą cały projekt wspólny z grupą P S A. Jak wiadomo, wszystkie te auta są już w tym konglomeracie o nazwie Stellantis i tak moim zdaniem prywatna dygresja, chyba dla Opla i dla marek włoskich to już im się czkawką ten Stellantis odbija, ale to takie moje jakby zboczenie zawodowe. Nie wiem, co o tym myślicie, napiszcie w komentarzu. Francuskie marki chyba lepiej na tym mariażu wychodzą, aniżeli pozostałe. Z tyłu pod logo Opla emblemat Grandland, pojedyncze litery. Litera X, która była w wersjach przedliftingowych zarówno w Crosslandzie, jak i w Grandlandzie, już po prostu została usunięta. To znaczy, że Opel chyba się już wszystko dowiedział na temat swojego samochodu, bo wcześniej ten X to mnie tak zastanawiał, czy to jest jakieś archiwum X, czy jakaś niewiadoma. No w tym momencie już chyba wszystko wiedzą, niewiadoma w postaci Xa zniknęła i chwała im za to. Samochód nie urósł, tak jak dotychczas mierzy cztery metry czterdzieści siedem centymetrów, z małym ogładem, dokładnie jeszcze pięć milimetrów więcej. We wnętrzu niewielkie zmiany, może mały powiew świeżości, że wszystkie wersje od podstawowej, a to jest właśnie podstawowa wersja tego samochodu, noszą już zegary cyfrowe. I jak widać, jednostka napędowa w tym samochodzie połączona z sześciobiegowym manualem, dostępne jeszcze były ośmiobiegowe automaty. Pod maską miejsca aż nadto jeden dwa to jest najmniejszy silnik w gamie, trzycylindrowy, sto dwadzieścia koni, dwieście trzydzieści niutonometrów. Aż żal, że po liftingu nie są dostępne jedno sześciolitrowe jednostki PureTech, znacznie mocniejsze. Przydałyby się, jeżeli ktoś chce mocniejszą jednostkę napędową, to może wybierać pomiędzy dieslami a hybrydami. Oczywiście diesel nie jest mocniejszy, jeśli chodzi o konie mechaniczne, bo jest jeden pięć, sto trzydzieści koni, tak jak tu, ale myślę, że z racji wyższego momentu bardziej by do tego samochodu pasował. No a jak ktoś chce mocne jednostki, to dostępne są jeszcze hybrydy plug-in, najmocniejsza o mocy trzystu koni mechanicznych. I z tej racji, że jeden dwa to najmniejszy silnik, to zobaczcie, ile tu jest miejsca. Wszystko doskonałej widoczności, doskonałym dojściem do każdego elementu. Nie życzymy nikomu żadnych usterek, ale jeśli chcesz sobie popatrzeć, jak wygląda współczesna motoryzacja i zapoznać się z poszczególnymi elementami, to w tym samochodzie wszystko widoczne jak na dłoni. We współczesnych rzadko gdzie się tak zdarza. No i moja prywatna wycieczka, wiecie, że prętów nie lubię, w tym samochodzie pręt. Kufer pięćset czternaście litrów, jeżeli byłaby to hybryda, miałby pojemność litrów trzysta dziewięćdziesiąt. Uchwyty do kotwienia pakunków są. Podłoga tu w tym egzemplarzu nie jest dwudzielna, jak widzicie, tej półki nie bardzo jest tu gdzie położyć. Czy mamy koło zapasowe? W podstawowej wersji nie ma koła zapasowego i co ciekawe, nawet nie mają wykładziny, dosyć mocno szczędzą. Tutaj goła, nieosłonięta blacha, natomiast duży schowek tu jest i tu drobiazgi można sobie wkładać, ale jak je tu wrzucicie, to dobrze by było, żeby były czymś osłonięte, bo w przeciwnym wypadku Będą Wam robić spory hałas. Co tu jeszcze? Dwie niewielkie kieszenie po bokach z jednej i z drugiej strony. Oszczędność taka, że nawet jest tylko zaślepka, a nie ma gniazda dwunastowoltowego. Dwa haczyki na jakieś tam drobne przedmioty czy na torby się znajdują i kanapa dzielona jedna trzecia, dwie trzecie. Jeśli chodzi o ilość miejsca we wnętrzu, to myślę, że tu nawet wybredni czy wysocy nie będą narzekać. Przypominam, metr osiemdziesiąt osiem. Ciepło jestem ubrany, bo potworny wiatr, dzisiaj kurtka, ocieplacz, a więc mocno obachutany i mieszczę się swobodnie przy fotelu pode mnie ustawionym. Kolumna kierownicy myślę, że regulowana w dwóch płaszczyznach, już Wam to pokazuję. Tak jest, regulowana w dwóch płaszczyznach, więc każdy bez problemu znajdzie tutaj wygodną pozycję. Zobaczcie, na wysokości głowy przy moim wzroście tak na piąstkę. Delikatne trzymanie boczne. W tym samochodzie często występowały fotele A G R, ale z tej racji, że jest to podstawowa wersja tego samochodu, to zakładam, że to nie są te ortopedyczne fotele, które mam na myśli. Kierownica wielofunkcyjna, dobrze leżąca w dłoniach. Mnóstwo przycisków tu się na niej znajduje, spłaszczona u dołu, tu takie fajne bicepsiki, elegancko przeszyta. Jakby była z auta na lepszym wypasie, aniżeli z takiej wersji podstawowej. Boczek drzwi. Tu twardo, tu nieco lepiej taka ekoskórka, tu na podłokietniku również, ale przesadnie miękka to ona nie jest. Dobrze, że jest, jest notabene jest znacznie bardziej miękko aniżeli tu. Tutaj pod spodem twardo, ale nie jest to plastik fantastic. Twardo. Taka podwójnie dzielona kieszeń w drzwiach, nie za głęboka. Zimowy atrybut, czyli skrobak. Prywatna moja wycieczka, jak używam skrobaka, to zawsze tutaj z gumową osłoną. Takim skrobakiem możesz sobie więcej szkody narobić, aniżeli pociechy. U dołu drzwi spora listwa, zresztą spójrzcie, takie same listwy na nadkolach i ta listwa, myślę, że tak, osłania cały próg, czyli jest szansa, że wchodząc zimą nogawek sobie nie ubrudzicie, zarówno na przednich, jak i na tylnych drzwiach. Tak samo bardzo szeroka ta listwa, tutaj solidna uszczelka. Zresztą co widać, auto nie jest super czyste, delikatnie przybrudzone, a próg idealnie czyściutki. I tak prezentuje się ilość miejsca w kabinie z tyłu. Nieco mniej na wysokości głowy aniżeli z przodu, nie na piąstkę, tak powiedzmy na pół piąstki, ale do metr dziewięćdziesiąt pięć myślę, że tu każdy będzie miał swobodnie. Na wysokości kolan również nie haczę. Widzieliście, jak fotel był ustawiony pode mnie. Co tu ciekawe? Ciekawe jest to, że w podstawowej wersji nie ma żadnego gniazda U S B ani dwunastowoltowego. Na całe szczęście są dwie kratki nawiewu, czyli aktualnie zimą możesz sobie do tyłu przesłać strumień ciepłego powietrza, co myślę, że przy mrozie jest niezmiernie ważne. Uwaga, siedzę na środku i nie wadzę głową o żaden element. To bardzo dobra informacja. Jak widać, kabina przestronna i dla rodzin czteroosobowych, a nawet dla pięcioosobowych. Myślę, że miejsca tutaj z tyłu w zupełności wystarczy. Haczę kolanem o prawy fotel, ale to z tego względu, że Bartek jak zwykle wysunął sobie go maksymalnie do tyłu.
Więc nie patrzcie, że specjalnie z tym lewym uciekłem do przodu. Nie, nie. Lewy jest ustawiony do mojej postury, prawy, mimo że Bartek ciutkę jeszcze ode mnie niższy, odsunął go maksymalnie. W podstawowej wersji nie ma podłokietnika. Jak to jest w wyższych wersjach, nie wiem, nie jechałem. Napiszcie proszę w komentarzu, czy wyższe mają tutaj podłokietnik, czy mają jakieś porty z tyłu, U S B czy dwunastowoltowe. Tego po prostu nie wiem. Jeśli chodzi o boczek drzwi z tyłu, to tak samo jak z przodu. Twardo, twardo, ale nieco lepiej. I tu z tyłu bardzo głęboka kieszeń na drobiazgi. Prezentowany Grandland odpycha się na siedemnastkach, rozmiar ogumienia dwieście piętnaście sześćdziesiąt pięć, M N S, czyli zimówki, a producent to Maxxis, taki wzór alufelg jak widać. Co ciekawe, o wiele bardziej miękko aniżeli na boczku drzwi. Jeśli chodzi o ten dekor, to jest on ładny, no ale stosunkowo twardy, a tu nie dziwmy się, to jest taki dekor, więc tu miękko być nie może. Tutaj jest nieco bardziej twardo aniżeli do góry. Schowek to już mocno twarda obudowa. Schowek jest notabene bardzo głęboki, klimatyzowany, ale nie jest miękko wyściełany. Konsola środkowa obszyta dosyć ładnie wizualnie i bardziej miękko aniżeli w tym miejscu. Taka jedna duża kratka nawiewu po środku. Dla pasażera, jak widzicie, jest osobna. Multimedia są dotykowe i nie najgorzej nawet działają, z tego co widać, lepiej niż w pojazdach Toyoty, gdzie zawsze troszkę się buforuje. Ostatnio robiąc film o Toyocie często byłem krytykowany, że wytykam Toyocie takie błędy. No nie wytykam błędów, konkurencja robi to znacznie lepiej. Jak lubię Toyotę, tam się to o wiele gorzej sprawuje aniżeli tu. Na szczęście jeszcze to, co lubię, czyli dostępne przyciski fizyczne poniżej ekranu. Jak widzicie, dostęp bezpośredni i dosyć sprawnie i szybko to wszystko działa. Kto jeździł samochodami grupy P S A, Peugeot, Citroën, to widzi, że te wszystkie menu i kolejne podmenu jakby żywcem przejęte z Peugeota, bynajmniej w trzysta ósemce mojej żony, trzysta ósemce dwa tysiące osiemnasty rok. Wygląda to mocno podobnie do tego, co tu. Tu w tym miejscu poniżej ekranu dwustrefowa klimatyzacja automatyczna i dobrze, że występuje od podstawowej wersji. Fizyczne pokrętła to też na plus Opla. Tu piano black, czyli już na minus. Ja osobiście nie lubię, jak ktoś preferuje, no to dla niego na plus. Tutaj taki fajny schowek, dobrze perforowany, więc nie powinno się tu nic ślizgać, pomimo tego, że jest taki mocno pochyły. Gniazdo dwanaście wolt i gniazdo U S B, jak widać, we wnętrzu się znajduje. Tutaj start, stop, off. Cieszę się, że jeszcze jest bezpośrednio z przycisku, a nie z menu. Dźwignia zmiany biegów, taki dosyć duży mieszek. Ręczny, elektryczny, brak funkcji auto hold w podstawie. Dwa uchwyty na kubki, notabene demontowalne. Wtedy taki dosyć sporych rozmiarów schowek, czy półeczka, bo to nie schowek, a półeczka się tutaj znajduje. Podłokietnik przesuwny, dosyć miękki. Chciałoby się, żeby wszystko w tym aucie było tak miękkie jak podłokietnik. Przesuwny w jednej płaszczyźnie i bardzo głęboki, wręcz cała moja ręka prawie że do łokcia wejdzie. Schowek się tutaj wewnątrz znajduje. Przed kierowcą centralny wyświetlacz Z dobrą grafiką i czytelnym, łatwym do zrozumienia przez każdego menu. Spójrzcie tutaj w lewej manetce, w manetce od kierunkowskazów, takie pokrętło góra-dół, którym przestawiamy sobie poszczególne funkcje, a zatwierdzamy je przyciskiem właśnie tutaj na końcu tej manetki. W tej chwili asystenci kierowcy, liczniki osobisty, czyli możemy sobie tutaj personalizować różne funkcje, tak jak każdy według własnego upodobań chce sobie ustawić. Jest to czytelne, myślę, do każdego zrozumiałe. W podstawie w Grandlandzie po lifcie nie ma kamery cofania. Chciałem Wam pokazać obraz kamery cofania. Właśnie manewrowałem przed chwilą na ciasnym parkingu, patrzyłem, jak to auto zajmuje miejsca parkingowe, idzie się swobodnie nim zmieścić, ale trzeba sporo się nakombinować z tego względu, że nie ma kamery cofania, a jak już przywykniesz do kamery, a ja przywykłem już dawno, to jest to mały kłopot. Co jeszcze? Samochód jest w miarę zimny, jeszcze się nie rozgrzał i od samego początku, jak nim jeździmy na zimno, mogę powiedzieć, że kultura pracy jest zadowalająca, a dobra, jak chodzi o jednostki trzycylindrowe. Wiadomo, jednostki trzycylindrowe kulturą pracy nie grzeszą. Tu jest przyjemnie. Żadne wibracje do wnętrza się nie przedostają. Nie słychać też tego takiego specyficznego terkotu, jak przy kosiarkach do trawy. Nie, nie. To nic bardziej mylnego. W tym samochodzie jest to ok. Spójrzcie na obrotomierz w formie takiego paska. Gdy przygazuję, obroty rosną. Takie tu rozwiązanie. Jest to czytelne. Nie przesadnie, ale, ale na szczęście widać dobrze, jakie aktualnie jednostka napędowa ma obroty. Tak samo dobrze, że jest wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej. Jak wiadomo, nie zawsze to jest oczywistością w pojazdach Opla. Tu na szczęście jest i bardzo dobrze. Co mogę powiedzieć, jeżdżąc z nim po mieście? Szalenie dynamiczny. Dobrze ta jednostka jest wyważona, jednak nie wibruje wnętrze, o czym mówiłem wcześniej. Teraz jak jest trochę rozgrzana, jest jeszcze znacznie lepiej, aniżeli jak była zimna. Mocno się wyciszyła, praktycznie na wolnych obrotach jej nie słychać wcale. Słychać ją tylko przy gwałtownym przyspieszaniu, ale jeśli chodzi o dynamikę, to nikt tu nie powinien być zawiedziony. sto dwadzieścia koni, trzy cylindry, samochód w mieście przemieszcza się bardzo dynamicznie. I przed nami droga S jedenaście, czyli pokaz dynamiki. Sam jestem ciekaw, jak ten samochód się będzie zachowywał przy wyższych prędkościach, bo w mieście i na drogach pozamiejskich bardzo pozytywnie mnie ta jednostka napędowa zaskakuje, a mianowicie jest szalenie dynamiczna, więc co, pięćdziesiąty trzeci bieg, zaczynamy. Przypominam, jedziemy z trzeciego biegu. Spójrzcie na obrotomierz, który jest średnio czytelny. I czwóreczka przy stu ośmiu. I po małej chwili sto dwadzieścia na czwórce, szybciej nie mogę. Piątka. Spójrzcie, na piątym biegu stabilizuje prędkość na stu dwudziestu. Samochód bardzo dynamiczny jak na tą jednostkę napędową. trzy tysiące obrotów, sto dwadzieścia piąty bieg. Zapinam szósty bieg. sto dwadzieścia, już tylko dogonię sto dwadzieścia, aktualnie o właśnie sto dwadzieścia.
Szósty bieg, dwa tysiące siedemset mniej więcej na obrotomierzu. Redukcja na piątkę. Samochód żwawo wyskakuje do przodu. Powiem Wam, że bardzo dobrze jak na tą jednostkę napędową reaguje na pedał gazu i absolutnie nie czuć, że jest to taki downsizingowy mały motorek o pojemności jeden przecinek dwa litra. Przecież samochód nie jest mały, nie jest lekki, a sprawnie nabiera prędkości. Sonometr w ręku. Powiem tak, subiektywnie jest cichy. Jak na tak pudełkowaty kształt bardzo cichy. Zobaczymy, jak to wyjdzie na sonometrze. Już milknę. Jak widać, średnio około sześćdziesiąt jeden decybeli, a dzień dzisiaj bardzo wietrzny. To dobry wynik. Prowadzenie pewne, aczkolwiek spore wychyły, co mogłoby charakteryzować miękką pracę zawieszenia. Czy ono jest zestrojone miękko? Nie do końca. Jak dotychczas tyle, co jeździliśmy nim gdzieś po wybojach, to bym powiedział, że jest średnio sztywno, natomiast przechyły karoserii mogą sugerować, że jest bardzo miękkie, bo te przechyły całkiem spore zarówno w lewo, jak i w prawo. Powiem Wam, że jestem zaskoczony jednostką napędową, bo myślałem, że będę narzekał na tą trzycylindrówkę. Na pewno powiem, że za słabo do tego samochodu. dwieście trzydzieści niutonometrów robi tutaj dobrą robotę i nic bardziej mylnego, jeździmy we dwójkę cały czas. Nie wiem, jakby to było w czwórkę, czy straciłaby parę. W każdym razie jeżdżąc w dwójkę ma wystarczająco dużo pary, żeby być zadowolonym z jazdy. Spójrzcie, jak się kształtuje chwilowe spalanie. Przy stu dwudziestu na szóstym biegu chwilowe spalanie, komputer mi tu pokazuje sześć dwa, sześć cztery, sześć sześć, sześć i pół. Właściciel mówi, że teraz w okresie zimowym swobodnie w siedmiu litrach się mieści, pół na pół miast, miasto, jazda pozamiejska. Samochód generalnie nie widzi eski. Jego łączny przebieg po ponad roku to jedenaście tysięcy kilometrów, pochodzi z prywatnego importu z zachodu. Wracając jeszcze do jednostki napędowej, to jasne, że nie jestem w stanie odpowiedzieć, co będzie z trwałością tych jednostek, bo różne opinie na ich temat chodzą. Ja myślę, że najbliższe sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy nie powinno być problemu. Tak przynajmniej sobie myślę. Jeśli chodzi o średnie spalanie, to nie odnoszę się dzisiaj do niego, bo samochód jest bardzo zimno. Długo był uruchomiony na zewnątrz. Nie pamiętam, kiedy ostatnio były kasowane zegary. Pokazuje mi tutaj dziesięć litrów. Nie wierzcie w to, właściciel mówi, że to pewnie jakiś błąd. Tankując go do pełna, a niedawno był tankowany z tego co widać, a dzisiaj nim pokonałem jak na razie około sto kilometrów, mniej więcej. A, informuję, że, mnie, że przeszkoda w pobliżu, zbliżyłem się do samochodu, czyli radar przedni działa i działa prawidłowo. Miałem dystans kilkunastu metrów przed samochodem poprzedzającym, poinformował mnie. Właściciel mówi, wracając do zużycia paliwa, że jest to około siedem litrów. Średnio. Sprawdźmy zatem, jak zachowuje się na dziurach. Na S C mówiłem, że jest średnio sztywny. No jest średnio sztywny. Charakterystyka jest taka, że niby praca zawieszenia jest głośna, ale komfort jest odpowiedni, we wnętrzu nic nie żyje własnym życiem, absolutnie nic nie skrzypi. I jeździłem bardziej sztywnymi suwami. Średnie zestrojenie zawieszenia. Udany kompromis, myślę, między nadmierną sztywnością a miękkością. Takie moje prywatne zdanie. Jak widzieliście, przechyły były duże, a tutaj odfiltrowanie nierówności ok, tylko może nieco głośna praca zawieszenia, ale to może być moje subiektywne odczucie. W niektórych samochodach jedziesz po takich dziurach i ta praca zawieszenia jest znacznie cichsza. W pełni LEDowe światła Opla. Dzisiaj akurat jeździmy za widoku, nie mamy samochodu na noc, więc zakładam, że dobrze oświetlają jezdnię. Już przechodzimy do tyłu. I oświetlenie z tyłu LEDowe, a kierunki żarówkowe. I rzut okiem pod spód Grandlanda. Samochód roczny, to wszystko lśni jak nowe. Z tyłu żadnych fajerwerków, belka jak widać, zawieszenie konwencjonalne, nie ma tu żadnego wielowahacza. Wydech lśni. O, tu co ciekawe, osłony i na moje oko chciałoby się powiedzieć... Nie, myślałem, że jest to aluminium absolutnie. Tu jest ta osłona termiczna aluminiowa, tak jak w każdym samochodzie, a to jednak jest tworzywo. Progi podproża, rzut okiem, ale no tu nie może być inaczej jak fabryka, roczny wóz. Ta główna obudowa pod jednostką napędową również jest z tworzywa. Wszystko lśni jak nowe, ładny efekt aerodynamiczny, wszystko szczelnie zabudowane. I czas na dwa zdania podsumowania. Powiem, że bardzo poprawny samochód i zaskoczył mnie pozytywnie. Myślałem, że tu będzie można ponarzekać na pewne rzeczy w tym samochodzie. No nie, na pewno nie można narzekać na jednostkę napędową. Bardzo sprawnie napędza ten samochód. Zadowala się przyzwoitymi ilościami paliwa. Jeśli chodzi o pracę skrzyni biegów, to tak samo. Bez zarzutu. Zestopniowanie ok. Drążek idealnie trafia w kolejne swoje położenia. Nie mam się do czego przyczepić. Troszkę może nadmierne przechyły tego nadwozia przy szybko pokonywanych łukach czy przy gwałtownych ruchach kierownicą. No ale to takie moje odczucie. Jeżeli ktoś nie jeździ dynamicznie po zakrętach, to tego nie zauważy. Tak samo może minimalnym mankamentem jest brak dodatkowych portów z tyłu. No, jeżeli jeździsz rodzinnie, czy jeździsz z dziećmi z tyłu, no to dzieci muszą swoje multimedia czymś ładować. Wiadomo, smartfony dzisiaj pożerają duże ilości energii, szybko się rozładowują, a tam żadnego gniazda U S B czy dwunastowoltowego nie ma. Ale jak zaakceptujesz te niedogodności, to samochód bardzo cichy we wnętrzu, nawet subiektywnie bardziej cichy, aniżeli to, co pokazywał sonometr. I jest przestronny. Duży kufer, kabina przestronna. Jeśli chodzi jeszcze o oświetlenie, to nie mieliśmy możliwości sprawdzić go wieczorem, bo jeździliśmy od rana do późnego popołudnia, ale Opel zawsze słynął z dobrego oświetlenia, a tu światła w pełni LEDowe, więc myślę, że tak jak w poprzednich modelach Opla, czy różnych innych modelach Opla, to oświetlenie powinno zadowolić każdego. Także jednym zdaniem, dla mnie samochód bardzo pozytywny, nie widzę tu żadnych poważniejszych wad czy zastrzeżeń. Tradycyjnie dziękuję firmie Auto Dudkiewicz Jarocin za pomoc w realizacji materiału. Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.